Siemano ludziska, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy sobie na Hypixelu znowu, tylko z innymi cheatami, czyli Sigmą. Dostałem konto od jakiegoś widza na Discordzie. W ogóle polecam wbijać na mój serwer Discord, bo tam macie alt ciszę, losowanie na alty, więc polecam wbijać. Przypominam, że kto nie ma mózgacza, nie zostawia lajkacza, kto ma mózgacza, zostawia lajkacza. Jeżeli masz mózgacza, lepiej zostaw. No i co, wiem, że fly działa, wiem, że fly działa, dlatego patrzcie. Tun, tun, tun. Tun. Tun, widzicie? Nie cofnęło, nic się nie stanęło. Siema zielony, biedak. On widzi, jak lecę. Nie, widział? Widział. O nie, no cóż. Yy, powiem wam, że vape z tym cheatem jest na poziomie, na minusie, o. Ale to dlatego, że vape był, tak jak wpisaliście, on był pod legita, ten jest taki na full odpał. Ja wolę właśnie na full odpale, no bo nie wiem, po co ukrywać to, że się ma cheaty, więc lepiej grać na pełnym odpale. A więc co, lecimy sobie do kolejnego Steve'ka. Ty jesteś Steve'ko? Siema. <laughs> O nie. No cóż, no cóż. Jak coś tam mi brzęczy cały czas tutaj. Nie wiem, czy to ta Sigma, czy co. Tak czy siak wkurza mnie to już. I bana nie dostanę tak łatwo, bo podobno tutaj dostanę bana dopiero wtedy, kiedy admin się tepnie, więc to jest też kozak, kozak, kozak. Też proszę, żebyście nie ksyceli, bo ja tylko testuję te cheaty. Nie będę tutaj normalnie cheatował. Co, to jest tylko taki test dla was, że działa fly na przykład. Co to za ten dymek nad jego tym Hypixel coś takiego, czy co? A ty co? Myślisz, że jesteś fajny? Co? Czas zdechnąć, okej. G G. Co z tego, że na cheatach? Na cheatach też się liczę. To Sigma mi tak jęczy cały czas. Wytyfy, halo, halo, zamknij się, Sigma. O nie, on to widział. No cóż, no cóż. I nie wyzywajcie Hypixela, bo to jest, to jest jasne chyba, że jak coś specjalne jest stworzone pod Hypixela, no to będzie raczej działało. Oni cały czas szukają tych podobno. Znaczy wiecie, to jest cały czas niby tam aktualizowane. Jeżeli nie działa, to aktualizują, tam sprawdzają wszystko, no i dalej działa. Dlatego nie wolno ksycać na Hypixela. Znaczy, to jest trochę wina ich, ale jednak nie do końca, więc no. Nie będę tutaj go wyzywał ani nic, bo to jednak nie jest do końca ich wina. Ale no cóż, my sobie zabijamy tego ziomka. Ty chyba też chcesz umrzeć, ale otóż nie, ja sobie pójdę dołem do ciebie. <laughs> No ale teraz nie zginąłem i rozwaliłem wszystkich. Idziemy sobie dalej, ale teraz na czwóreczki może, bo tam będzie fajniej. Tak, już jesteśmy na czwóreczkach i ja od razu sobie lecę, lecę, hej, daleko, hen daleko. O fuck, cofnie, cofnęło mnie. Dobrze. Nie cofnęło, jest gites. O nie! To było taka ha-, to... Ej, on też ma cheaty. Patrzcie, jak on buduje na safewalku. Ale, ale, ale X D. Ale biedak.
Na speedhacku. Na speedhacku miałem powiedzieć, ale no cóż. Tutaj nawet nie wiem, czy jest scaffold, bo jakoś tak wpisywałem scaffolda i jakoś nie mogłem znaleźć tego scaffolda. Więc nie mam pojęcia, czy jest scaffold, ale to i tak bez różnicy, jeżeli działa fly, no to po co mam scaffold, tak? Siema zielony. Siema, siema Alexo. On nawet mnie nie dotknął, lol. Ale to przez to, że mam cheaty. Siema. Ale patrzcie, to jest taki cheat idealny do cheatowania na Hypixelu. Ale nie polecam, nie polecam. To jest mega cox cheat. A ja zawsze siedziałem na Liquidzie. Chociaż w sumie na Liquidzie też nie było aż tak źle, ale no cóż. Teraz pewnie znajdą się ludzie, którzy będą mnie wyzywali za to, że gdzieś nie chciałem Sigmy, a Sigma okazała się taka, wiecie, koksowa. Ale ja wiedziałem, że Sigma jest koksowa, ale nie chciałem płacić tyle hajsu, halo. sześćdziesiąt złotych kosztuje, więc no. Na szczęście ja mam troszeczkę za darmochę na ten odcineczek, więc no. Dobra, teraz lecimy na bany hopie. No nie, zabili mnie. Mędy. Jakie mędy? O, kolejne osoby będą ksyceć na to, że wyzywam, choć gram na cheatach. Spoko, wyzywajcie, wyzywajcie. Bo wy, ja to zauważyłem, że wy kochacie wyzywać i kochacie ksyceć. I jak coś mówię ksyceć dla żartu. Umiem powiedzieć krzyczeć, bo niektórzy już na Discordzie mi pisali, nie umiesz powiedzieć krzyczeć? <laughs> Boże, to było x do watę. I G G. Siema golem, co tam u ciebie? Patrzcie, on chce się przytulać. Przytulanko, <laughs> o nie. Ja też cię lubię. Patrz, on chce mnie przytulić. Jakie to, jakie to słodkie. Zniknął. Admin go zbanował za to, że chciał przytulać mnie. A więc no, już kolejna jest, jestem znowu. W ogóle na Hypixelu, zawsze jak wchodzę na Hypixela i jest piętnaście osób, to zawsze ja dostaję ten team, który ma trzy osoby. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja tak zawsze mam. Więc dlatego zemścimy się dzisiaj na Hypixelu, na Hypixelu za to i pocheatujemy. Niebieski wyszedł, a tam już się buduje. Widzę, jak most się buduje. Lol. Ale macie cheatucha. But you got a cheat. Tak, macie cheatucha. Ej, co to za blokowanie? Dobra, halo, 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 co to za atakowanie mnie? Nie, koksowy jest ten cheat. Myślałem, że nie ma tutaj tego, ale jednak jest. Czemu mnie zreportowałeś? Halo, ja ci pomagam na cheatach. Nie, nie namawiaj ich do tego. Boże, on na mnie ksycy. Ja zaraz się popłacę, bo on na mnie ksycy. Halo, <laughs> banujcie go, on na mnie ksycy. Ja się stresuję. Idziemy sobie do zielonych, bo oni tutaj chyba planują jakąś, jakąś zemstę za to, że im zniszczyłem beda. No tak być nie może. A więc co? Koniec twojej zemsty, panienko. Droga damo.
I po twojej zemście też już chyba koniec. I twoja zemsta jeszcze tylko została. A więc Steve'kowa... O nie, Steve'kowe zemsty są najgorsze. No i po zemstach. <laughs> Boże. A, jeszcze... Jeszcze Alexo! Alexo jest tutaj z knockbackiem. O, biedaczek. Nawet mnie nie uderzył. Nawet mnie nie uderzył, biedak. Mój teammate mnie nienawidzi. Szok. Szok, niedowierzanie. O, ustawię sobie tytuł odcinka. Cheatowałem i stało się to. Nie. Cheatowałem i teammate'i napisali to. Szok, niedowierzanie. <laughs> To jest ten tytuł, którego potrzebuję. No a tutaj już się podbuduję moim skillem. No i spoko. Nie ma tutaj scaffolda chyba nawet. Nie mam pojęcia, a przynajmniej nie widziałem. O nie, patrzcie, patrzcie. <laughs> O nie. O, ten Steve'o chciał mnie z fireballa walnąć. Otóż nie, panie Steve'ku, nie wolno, nie wolno. Fireballe są złe, tak samo jak cheaty, ale wiem, że już chcecie ksyceć. Już chcą mnie wyzywać, mędy, patrz to. Już pewnie ktoś zszedł do komentarzy, żeby mnie wyzywać. <laughs> O nie. Ej, otworzyłem sklep niechcący. Nie wiem nawet jakim cudem, ale spoko. Czerwony wyszedł, mój teammate wyszedł, kiedy zobaczył, że ma cheaty. Ale nie, ja idę sobie do żółtych. Przepraszam, ja nie idę. Tu, tu, tun, lecę. A ja nie mam wełny, muszę sobie poczekać chwileczkę. Siema. O nie, to było słabe, że mu tak pokazałem, ale spoko. O, wylatuje ten kwiatek z niego, lol. Widzieliście wy to? I czemu ja się dałem zabić? Wy ty fy. Halo, halo, skupiłem się na kwiatkach. Oni planowali zamach na mnie, ale otóż nie. Otóż nie, panie, panie, panie tak, panie żółci, pani, panie, pa, panowie żółci. Albo panie. A może pójdę na Skywarsy na przykład. Ej, na Skywarsy pójdę. Tak. Idziemy na normale chyba, co? Ta, tutaj idziemy. Ale tutaj muszę sobie włączyć kilka cheatów dodatkowych. Takich jak to. Takich jak to. I teraz będzie koksowo, zobaczycie. Zobaczycie, zobaczycie. Będzie mi automatycznie wszystko układało w, w E Q. A przynajmniej tak myślę. Ej, co tak wolno? Aha, okej. To automatycznie otwiera i automatycznie zamyka. Te rzeczy pod... Ale nie za... A no tak, muszę auto, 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 to. Okej. Lagi? Hypixelowe jakieś pewnie.
Ten już się uzbroił nieźle. Nie zabij. Dobrze, udało się. X D. Udało się. O, widzicie, jakie to jest zajebi-, zajefajne to jest. Automatyką układa wszystkie rzeczy. Ale troszeczkę wkurza. Wkurza i to mocno. Ej, ale mega fajne. Ale złoty miecz mam. Lol. I takim czymś da się w ogóle klepać? Halo, halo. Wejdę sobie tutaj. G G. Ja jestem noob, nigdy nie ci-, nigdy... Co to za strzelanie we mnie? G G. O nie. Nigdy nie, nie, nie cheatowałem na Skywarsach ani nic z tych rzeczy, więc nie wiem, jak tutaj się cheatuje dokładnie. Ale może jeszcze jedną, taką ostatnią. Ostatnią, tak? O, ostatnią, ostatnią z ostatnich. Teraz już mniej więcej wiem, o co chodzi, więc wiem, że automatyką mi wszystko czyści, wiem, że automatycznie wszystko robi, więc spoko. Mm. Tutaj. Tutaj. Halo, halo. G G. G G. <laughs> No cóż. Jak ja rzucam tymi itemami? Mata, łapta je. Dla was są dziecki. Dziecki Hypixela to dla was. Ciekawe, ile osób teraz wejdzie w komentarze i napisze, że ja też jestem dzieckiem, bo cheatuję. No, ciekawe, ciekawe. No, halo, halo. Dziecki, dziecki. Co? Nie, zginąłem z głupoty, bo ten, spadłem jak debil. No cóż. Znaczy, cofnął mnie ch- chyba Fly, co nie? Ale no, nieważne, nieważne. Idziemy sobie na lobby się pożegnać. A więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o lajkaczu, o subie, o wbiciu na Discorda mojego, bo tam będą, macie alty, losowania na alty. Więc to byłoby na tyle, więc siemanko!